Witajcie na kanale M G R Zabudowy T V. Ja mam na imię Krzysztof i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam zabudowę izotermiczną w Mercedesie Vito sto szesnaście C D I. Zabudowa izotermiczna w brygadówce? Tak. Taką właśnie zabudowę zrobiliśmy w tym aucie. Specjalne pozdrowienia z tego miejsca dla właściciela, pana Roberta firmy Trakt, która robi doskonałe przetwory, ogórki, kapustę kiszoną. Ale jest to trudna zabudowa, dlatego że przewożenie tego typu towaru to jest kwas. A jeżeli mówimy o kwasie, to taki kwas potrafi właśnie nawet chociażby z ogórków, z kapusty zjeść nam wszystkie wykończenia aluminiowe. Dlatego my zrobiliśmy wykończenia w tej zabudowie izotermicznej ze stali kwasoodpornej i mamy tutaj stal kwasoodporną właśnie w całej zabudowie, łącznie z nadkolami. I z tego miejsca też serdecznie pozdrawiam Kamila, Kamila Ryczowolskiego z firmy Mercedes M B Cars Janki. Jest to handlowiec, który obsługuje właśnie tu naszego klienta i taka zabudowa pojedzie właśnie do tego dealera. Opowiedzmy o zabudowie. W panelach drzwi, w ścianach, w suficie i w podłodze znajdziecie styrofor, czyli izolator o grubości aż pięć centymetrów. Na ścianach mamy laminat. Właśnie ten laminat jest łatwo ścieralny, łatwo zmywalny i ma atest Polskiego Zakładu Higieny. Po zeskanowaniu tego kodu zobaczycie pełną treść naszego certyfikatu P Z H. I mamy tutaj zabudowę, którą bardzo łatwo utrzymać w czystości. W lewym rogu znajduje się odpływ, który sprawia, że jeżeli cokolwiek wyleje się w tej zabudowie, to sobie ścieknie tam pod spód. Jeżeli mówimy tutaj o kwasie, który może się wylać właśnie z takich produktów, które produkuje pan Robert, to stosujemy dłuższą rurkę, aby odpływała ta woda w dół, nie uszkadzając elementów podwozia. Jest to bardzo ważne, żeby nic nam tam nie ciekło, bo, no bo wiadomo, jak jest tutaj z kwasem. Wszystko, jak już Wam wspomniałem, zrobiliśmy ze stali kwasoodpornej, łącznie z tymi listwami. Standardowo w takich zabudowach stosujemy aluminium ryflowane, tutaj właśnie stosujemy stal. Jest ona trudniejsza w obróbce dla nas, no ale przy tego typu produktach no musimy właśnie stosować takie materiały. Na bokach mamy listwy kotwiczne, oczywiście z aluminium, z takimi dodatkowymi wpinkami, po dwie na każdą listwę, które możecie sobie tutaj, y, zastosować na dowolnej długości listwy. Próg to także ważne, żeby nic nam się nie wylewało. Tutaj na elementy karoserii zastosowaliśmy taki próg o wysokości trzech centymetrów.
Także ze stali kwasoodpornej. Jest to wszystko zespawane, więc nie ma mowy tutaj, żeby cokolwiek nam się z tym stało. Jest to bardzo wytrzymała konstrukcja i jednocześnie, żeby nie wpuszczać ciepłego powietrza do wnętrza zabudowy, zastosowaliśmy tak zwane kurtyny silikonowe. Na specjalnym takim grzebieniu one są demontowalne, można je zdjąć, ale pan Robert ma inne, większe auta dostawcze i tego typu, e, po prostu rozwiązanie mu się bardzo sprawdza. Samochód jeszcze nie ma agregatu, dlatego że to auto jest przygotowane pod montaż agregatu nadachowego, elektrycznego, no bo do Mercedesa Vito tutaj zalecamy montaż agregatu elektrycznego i będzie on tutaj w tylnej części w kolorze nadwozia zamontowany w późniejszym czasie. Zapewne jesteście ciekawi, jakie są wymiary po zabudowie, jaką tutaj ma powierzchnię ładunkową taki samochód. Tego typu dane zobaczycie pod filmem, w opisie. Tam są dokładne pomiary co do centymetra, wysokość, szerokość, wielkość tych nadkoli, a więc sobie możecie to zobaczyć. Jeżeli jesteście zainteresowani taką brygadówką od Mercedesa i potrzebujecie zabudowę izotermiczną, to w M G R Zabudowy taką zabudowę Wam zrobimy. Z tego miejsca serdecznie pozdrawiam jeszcze raz dealera Mercedes M B Cars Janki, pana Roberta z firmy Trakt, który będzie woził doskonałe produkty, a już się o tym przekonaliśmy, bo próbowaliśmy produkty pana Roberta. Jeżeli wy potrzebujecie zabudowę izotermiczną do innego auta dostawczego, piszcie, dane kontaktowe także znajdziecie pod filmem. Do zobaczenia, cześć!